On nosił w milczeniu coś, co wydawało się większe niż samo oddychanie. Nie mówił, nie pokazywał, nie konfesował, ale było to dostrzegalne, z każdym stłumionym gestem, każdą przełkniętą chwilą, każdym wymuszonym spojrzeniem, czuł ciężar, który nie znikał. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak serce potrafi krzyczeć, mimo że usta milczą? Jakby ciało mówiło w miejsce głosu. Jego milczenie było zbyt hałaśliwe. Przez długi czas wierzył, że ukrywanie to forma ochrony. Ochrona przed odrzuceniem, przed kruchością, przed wystawieniem na świat tak intymnej części. Ale prawda jest taka, że to ukrywanie stawało się więzieniem. Im bardziej się zamykał, tym bardziej oddalał się od tego, czego naprawdę pragnął. To nie była kwestia braku odwagi. To był strach przed utratą, bo kiedy serce kocha, sama możliwość oddalenia wydaje się nie do zniesienia. Więc milczał i przyzwyczajał się do duszenia tego, co rodziło się w nim każdego dnia. Tylko że życie ma ciekawe sposoby na przełamywanie barier. Nawet najmniejszy gest może mieć moc trzęsienia ziemi. I kiedy najmniej się spodziewał, ten gest nadszedł. Krótki dotyk, niemal niezauważalny, ale wystarczający, by rozbroić całe skumulowane milczenie. W tej chwili zdał sobie sprawę. Ukrywanie go nie chroniło, a tylko oddalało. Ten gest otworzył pęknięcia. Pęknięcia, przez które prawda zaczęła się wydostawać nieuchronnie, nieodwracalnie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś takiego? Małego momentu, który zmienia wszystko, jakby cały świat zorganizował się na nowo w kilka sekund. Jeśli to kiedykolwiek się wydarzyło, napisz: musiałem to usłyszeć. Ten gest nie był zaplanowany, nie był wyreżyserowany, nie przyszedł z wyjaśnieniami. Po prostu się wydarzył. I to w nim prawda znalazła przejście. Od tego momentu nic już nie było takie samo. Nie dlatego, że wszystko zostało rozwiązane, ale dlatego, że coś zostało ujawnione. A to, co się ujawnia, nie wraca do ciemności. On zaczął dostrzegać siebie inaczej. Serce biło w innym rytmie. Spojrzenie już nie potrafiło się ukryć. Aż cisza wydawała się mniej ciężka, jakby została przepuszczona przez światło. To był dopiero początek, ale już wystarczył, by zmienić bieg historii. Po tym geście nie był w stanie dłużej utrzymywać iluzji kontroli. To tak, jakby całe ciało zbuntowało się przeciwko ciszy. Jego serce nie tylko biło, krzyczało, pulsowało, płonęło, a kiedy coś w nas budzi się w ten sposób, nie ma powrotu do wcześniejszego stanu. Gest złamał mury, które wzniósł. Mury zbudowane ze strachu, dumy, z usprawiedliwień, które wydawały się logiczne, ale skrywały tylko niepewność. Zaczął dostrzegać, że nigdy nie chodziło o brak możliwości. Zawsze były chwile, zawsze były znaki. To, czego brakowało, to pozwolenie. Pozwolenie, którego sam sobie nie dawał, by żyć. I być może znasz to uczucie. Kiedy to nie świat cię powstrzymuje, ale twoja własna ręka trzymająca hamulec. Kiedy to nie ktoś inny zamyka drzwi, ale ty sam odmawiasz ich przekroczenia.
Gest przyszedł jak klucz, a klucz nie prosi o pozwolenie, by wpasować się w zamek. On po prostu się obraca, otwiera, odblokowuje. Spędzał noce na ożywianiu tamtej chwili. Dla kogoś z zewnątrz wydawało się to proste, ale w środku to był cały wszechświat w ruchu. Mały gest, ale niosący ciężar całego przeznaczenia. Wtedy zrozumiał, gdy serce skrywa coś prawdziwego, nie ma możliwości, aby to ukryć na zawsze. Prędzej czy później życie znajdzie szczeliny, by to ujawnić, a gest był tymi szczelinami. Czy zauważyłeś, jak jeden prosty wzrok potrafi rozbroić lata oporu? Jak jedno dotknięcie może być bardziej wymowne niż tysiąc słów? Prawda jest taka, że ciało mówi to, co umysł próbuje ukryć. A tamtego dnia ciało przemówiło głośniej. Zaczął czuć odwagę. Nie taką wybuchową, ale cichą odwagę. Taką, która narasta powoli, która buduje się w szczegółach, która wzmacnia się w powtarzalności. Odwaga, by spojrzeć w oczy bez odwracania wzroku. Odwaga, by pozwolić obecności powiedzieć to, czego usta jeszcze nie potrafiły. I to wszystko zmieniło. Był to rodzaj wolności, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Wolność, by nie musieć walczyć z własnym sercem. Wolność, by nie dźwigać na sobie ciężaru tego, co było tak oczywiste. I to ciekawe, jak życie odpowiada, gdy przestajemy się opierać. Rzeczy wydają się układać. Sytuacje płyną. Słowa pojawiają się naturalnie. Bo prawda, gdy jest akceptowana, porusza się sama. Jednak razem z tą wolnością przyszedł również strach. Strach przed wystawieniem się na widok. Strach, że ten gest ujawnił zbyt wiele. Strach, że teraz będzie niemożliwe, aby się cofnąć. I rzeczywiście nie było już odwrotu. Ale może to był największy prezent, bo jego serce nie chciało już wracać. Zdał sobie sprawę, że żył tak długo w powściąganiu, że zapomniał, jak to jest pozwolić sobie. Gest przywrócił mu dawne wspomnienia. Kilka chwil, kiedy miłość była naturalna, spontaniczna, bez obliczeń. Kiedy odczuwanie nie było synonimem niebezpieczeństwa, ale życia. A teraz każdy szczegół stawał się znakiem. Każde słowo, każdy uśmiech, każde spotkanie wydawało się obciążone czymś większym. Odkrywał siebie, stając się uważnym, z wyostrzoną percepcją, jakby dostrzegał więcej niż to, co oczywiste, więcej niż to, co pozorne. Ta percepcja go poruszała. Nie potrafił już udawać, że nic się nie zmieniło, bo wszystko się zmieniło. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Gdy coś się dzieje i choćbyś próbował, już nie potrafisz patrzeć na świat tymi samymi oczami. Jeśli tak, napisz poniżej, to ma dla mnie sens. Jego milczenie nie zniknęło od razu. Wciąż był niepewność, wciąż był lęk, ale różnica polegała na tym, że teraz milczenie nie było już schronieniem. Było tylko przerwą. Czasem na przygotowanie do tego, co nieuchronnie miało nadejść. Im bardziej się otwierał, tym bardziej rozumiał. Miłość nie jest zagrożeniem. Zagrożeniem jest życie bez wyrażania jej. Zagrożeniem jest dławić się, aż zabraknie tchu. Gest przełamał zbroję.
I z tym pozwolił sobie na wrażliwość. Pozwolił sobie czuć bez przeprosin. Pozwolił sobie pragnąć bez usprawiedliwienia. Pozwolił sobie być całością. A najbardziej zaskakujące było zauważenie, że życie pozytywnie odpowiadało na to oddanie. Nie było odrzucenia, nie było oddalenia. Była więź, była milcząca wzajemność, dostrzegalna w szczegółach, ale silna na tyle, by zapalić nadzieję. To był początek nieodwracalnej transformacji i jednocześnie była to tylko powierzchnia, bo w środku niego działo się coś o wiele głębszego. Zaczął rozumieć, że nie chodziło tylko o ukrytą miłość, chodziło o tożsamość, o to, by nie zaprzeczać sobie samemu, o to, by nie amputować się, by zmieścić w przestrzeni drugiej osoby. Chodziło o przyjęcie tego, kim był, ze wszystkim, co to oznaczało. I ta świadomość rosła z każdym dniem, przemieniała jego gesty, myśli, milczenie. Stawał się kimś innym. Nie dlatego, że zmienił swoją istotę, ale dlatego, że w końcu pozwalał, by ta istota ujawniła się. Czy kiedykolwiek to przeżyłeś? Uczucie, że prosty gest ujawnia nie tylko emocje, ale twoją najgłębszą prawdę? Jeśli tak, podziel się w komentarzach. Może twoja historia pomoże komuś, kto wciąż żyje w ukryciu, a to objawienie nie przestawało się rozszerzać. Było jak fala. Zaczęło się małe, ale rozprzestrzeniało się, osiągając każdy zakątek istnienia. Im bardziej się rozprzestrzeniało, tym bardziej niemożliwe stawało się jego zatrzymanie. Gest wszystko zmienił. Ale to, co miało przyjść później, miało być jeszcze większe. Zdał sobie sprawę, że nie ma już powrotu. Gest przeszedł przez jego obronę, a to, co kiedyś było tajemnicą, teraz poruszało każdą część jego istoty. Nie dało się już udawać, że nic się nie wydarzyło. Nie dało się już zachowywać tej samej zimnej i wyrachowanej postawy. Serce nie słucha rozkazów milczenia. Serce ma swoją własną logikę, swoją własną pilność, a gdy znajdzie szczelinę, rozszerza się bez pytania o zgodę. Spędził dni próbując zrozumieć. Zastanawiał się, dlaczego akurat teraz, dlaczego tak prosty gest zdołał przełamać barierę, która wydawała się nie do pokonania, a odpowiedź przychodziła w formie spostrzeżenia, ponieważ prawda nigdy nie przestaje szukać drogi wyjścia, zawsze znajduje swoją ścieżkę. Gest był tylko iskierką. Pożar już dawno przygotowywał się w nim. Od tego momentu wszystko wydawało się mieć inny blask. Spotkania już nie były zwyczajne, cisze już nie były pustkami. Każdy detal stawał się znakiem, każde słowo wydawało się nosić w sobie sekrety. Zaczął dostrzegać, jak wiele zawsze istniało wskazówek. Jak wiele, nie zdając sobie z tego sprawy, Miało miejsce ciche porozumienie, które trwało od dłuższego czasu. Jedynie odmawiał przyznania się do tego. I to bolało. Bolało dostrzegać stracony czas, zmarnowane chwile, zduszone szanse. Ale jednocześnie ten ból niósł ze sobą nadzieję. Bo jeśli wszystko wydawało się tak żywe teraz, to oznaczało, że nigdy nie umarło. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile czasu spędziłeś negując coś, co było przed tobą przez ten cały czas? Jeśli to pytanie odbija się w tobie echem, napisz tutaj: już to przeżyłem. Gest nie był tylko zewnętrznym zdarzeniem, był lustrem. Widział się w nim odbity, widział swoją wrażliwość, swoją najgłębszą prawdę, swoją potrzebę bycia całością. I to właśnie zmienia. Nie chodzi tylko o to, co robi druga osoba, ale o to, co budzi się w tobie. Gest ujawnił, że miłość nie potrzebuje wielkich deklaracji, aby być prawdziwa. Wystarczyło istnieć. I istniejąc, była wystarczająco silna, by poruszyć wszystko wokół. Zaczął chodzić inaczej, z mniejszym lękiem, z większym oddaniem, z poczuciem, że życie dało mu drugą szansę, by być prawdziwym, ale razem z tym nadchodził również ciężar pytań. Co teraz zrobić? Jak działać w obliczu uczucia, które nie zmieściło się już w ciemności? Gest był otwarciem, ale także wyzwaniem, bo od tamtej chwili nie mógł się już chować za wymówką „nie wiem, czy powinienem”. Już wiedział. I wiedza niesie odpowiedzialność. Znalazł się rozdarty pomiędzy odwagą a lękiem, między pragnieniem, by iść naprzód, a strachem przed utratą. Między potrzebą wyrażenia siebie a pokusą, by milczeć. Ta walka go pochłaniała. Ale to była inna walka niż wcześniej. Kiedyś walczył, aby ukryć. Teraz walczył, aby się ujawnić. I ta różnica zmienia wszystko. Ponieważ walka o ujawnienie zawsze jest silniejsza niż walka o represję. Zaczął pisać. Pisał słowa, których nie miał odwagi wypowiedzieć na głos. Pisał listy, które być może nigdy nie zostaną wysłane. Pisał jak człowiek, który oddycha, jak ten, który nie może już dłużej trzymać w sobie. A w słowach znajdował ulgę. Było, jakby każde zdanie z jego wnętrza wyrywało stary ciężar. Jakby każda litera była uwolnieniem. Aż w końcu zauważył, to już nie chodziło tylko o drugiego. Chodziło o niego samego. O to, by nie zdradzić siebie, by się nie zgubić, by nie żyć w rozdarciu. Ten gest zmienił nie tylko kierunek miłości, ale i samej tożsamości. Zaczął bardziej obserwować sposób, w jaki czas wydawał się spowalniać, gdy był blisko. Sposób, w jaki otoczenie zdawało się zyskiwać inny kolor. Wszystko stawało się dostrzegalne, a w tej percepcji znajdował wskazówki, że nie jest sam w tym odczuciu. Małe sygnały, przedłużone spojrzenia, milczenia, które mówiły więcej niż słowa, gesty, które same w sobie były wyznaniami. I to dodawało mu siły. Nie było to absolutne przekonanie, ale namacalna nadzieja. Było wystarczające, by utrzymać go zdecydowanego, aby już więcej się nie ukrywać. Czy kiedykolwiek byłeś w takiej pozycji, Dostrzegając znaki, których nie da się udowodnić, ale które są zbyt silne, by je zignorować? Jeśli tak, skomentuj. Czuję to. Zaczął przeżywać każdy dzień jak ten, który przygotowuje się do skoku. Wiedział, że nie może tkwić w martwym punkcie na zawsze. Prędzej czy później musiałby powiedzieć, musiałby się odsłonić, zaryzykować, oddać się. I to go niepokoiło. Nie był to niepokój destrukcyjny, ale kreatywny. Ta energia, która porusza, która przesuwa, która wzywa do przodu. Każdego ranka budził się z sercem pełnym zapału. Jakby gest wciąż echem rozbrzmiewał w nim, przypominając, że miłość nie została stworzona, aby być ukrywaną. Miłość została stworzona, aby być przeżywaną. W tym procesie odkrył coś głębokiego. Gest nie tylko ujawnił miłość, ujawnił także siłę do utrzymania tej prawdy. Pokazał, że nie potrzebował zewnętrznych gwarancji, aby przyznać się do tego, co czuł, bo największy gest już miał miejsce – pozwolenie sobie na dostrzeganie. A dostrzeganie zawsze jest pierwszym krokiem do transformacji. Bez dostrzegania nic się nie zmienia. Z nim wszystko zaczyna się poruszać. Ta podróż dopiero się zaczynała. I pomimo świadomości ryzyka nie miał już wyboru. Bo miłość, gdy raz się obudzi, nie cofa się. Rozwija się, nalega, prosi o przestrzeń, a w nim sama ta ekspansja była już nieodwracalna. Gest zmienił wszystko, ale to, co miało nastąpić, miało być jeszcze intensywniejsze. Obudził się w zwykły dzień, ale nic w nim nie wydawało się zwyczajne. Było tak, jakby przeszedł przez niewidzialną granicę. Gest wciąż wibrował w pamięci, jak znak, który się nie zatarł. Im więcej czasu mijało, tym bardziej ten znak stawał się przewodnikiem. Zdał sobie sprawę, że nie może już dłużej czekać, aż świat da mu gwarancję. Czekanie to przedłużanie więzienia, a życie nie dało mu tego sygnału bez powodu. To wszystko domagało się ruchu. Zaczął mówić więcej. Jeszcze nie całą spowiedź, ale kawałki. Zdania pełne podwójnego sensu, wyraźniejsze gesty, pełniejsze milczenia. Było, jakby przygotowywał serce do pokonania lęku, a odpowiedź przychodziła w detalach, w oczach, które pozostawały dłużej niż to konieczne, w uśmiechach, które pojawiały się bez powodu, w uczuciu, że budowana jest niewidzialna most między dwoma światami. Uświadomił sobie, że ukrywanie się było jego wielkim błędem. Nie dlatego, że unikał bólu, ale dlatego, że uniemożliwiło mu życie. A teraz każdy moment zdawał się zbyt cenny, by go stracić. To było tak, jakby uczył się oddychać na nowo. Każde słowo miało smak, każde spotkanie miało znaczenie. Nic nie było banalne. Ten gest otworzył percepcję, a gdy raz obudzona, już się nie zamykała. Widział sens tam, gdzie wcześniej była tylko rutyna. Widział piękno tam, gdzie wcześniej była tylko pośpiech. Widział miłość w każdej przestrzeni. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak kiedy serce się budzi, nawet świat wydaje się inny?
Jeśli ta uczucie już cię złapało, napisz w komentarzach, wiem, jak to jest. Przemiana to nie była tylko emocjonalna, była także duchowa. Czuł, jakby został wezwany do czegoś większego. Jakby miłość nie była tylko ludzkim uczuciem, ale przypomnieniem, kim naprawdę był. To nie było o posiadaniu, to nie było o zdobywaniu. To było o prawdzie, o zgraniu tego, co było w środku, z tym, co objawiało się na zewnątrz. I po raz pierwszy od bardzo długiego czasu czuł się cały. Strach wciąż krążył, ale już nie miał tej samej mocy, bo miłość zawsze była silniejsza i ta siła go podtrzymywała nawet w chwilach wątpliwości. Wiedział, następny krok przyjdzie. Nie przez przypadek, nie pod presją, ale dlatego, że było to nieuniknione. Ten gest zainicjował coś, czego nie dało się zatrzymać i był gotów pozwolić, by życie prowadziło. Ta rozmowa nie kończy się tutaj. W następnym wideo dostrzeżesz jeszcze więcej. Chodź ze mną.